Reprezentacja Brazylii pokonała Argentynę w półfinale Copa America 2-0. Canarinhos, gospodarze Copa America, zagrają w finale. Wielkie gratulacje, natomiast ta porażka Argentyny oznacza, że Albicelestes, a wraz z nimi najlepszy piłkarz naszych czasów, czyli Leo Messi, bo tego chyba nikt nie kwestionuje, zawiedli po raz kolejny na wielkim turnieju. Paradoksalnie zresztą po fantastycznym meczu, najlepszym swoim występie Argentyny na Copa America i też indywidualnie po najlepszym występie Leo Messiego, który strzelił m.in. w słupek, fantastycznie dogrywał. W ogóle Argentyna grała naprawdę niezły mecz, ale gole strzelali Gabriel Jesus i Roberto Firmino. Przypomniało mi się z 1986 roku, jak reprezentacja Brazylii pokonała Polskę na mundialu w Meksyku 4-0. Brazylijska prasa pisała wtedy, że może i Polak jest papieżem, ale Bóg Brazylijczykiem. A teraz sytuacja jest analogiczna. Papież jest Argentyńczykiem, a w reprezentacji Brazylii gra Jesus, a jeszcze w fantastycznej formie Dani Alves, w fantastycznej formie też bramkarz Alisson, który w spektakularny sposób obronił rzut wolny Leo Messiego. Zresztą zupełnie bardzo podobnie, a nawet jeszcze lepiej niż w półfinale Ligi Mistrzów, gdzie też Alisson był górą. Alisson dziewiąty mecz z rzędu bez straty gola. Wielki, wielki występ tego bramkarza potwierdził, że jest no, chyba czołowym bramkarzem świata i że zasłużenie wygrał rywalizację z Edersonem. Więc to był naprawdę niezły, niezły wynik, niezły występ Argentyny, ale porażka i nie będzie trzeciego z rzędu finału Copa America. Dwa poprzednie Argentyna przegrała z Chile. I co zdumiewające, bardzo, bardzo gorzkie słowa Leo Messiego po meczu i ostry atak na arbitrów, czego z jego strony w ogóle nie znamy. Z tej strony Leo raczej w ogóle się nie wypowiada krytycznie po meczach, co oznacza, że on jako lider Argentyny musi się czuć bardzo sfrustrowany tym kolejnym zawodem, jaki sprawił swoim kibicom. Proszę, proszę posłuchać. Rozegraliśmy naprawdę wspaniały mecz. Pokazaliśmy się ze świetnej strony, a oni w żadnym wypadku nie byli od nas lepsi. Wcześniej strzelili gola, a druga bramka padła zaraz po tym, jak sędziowie nie odgwizdali rzutu karnego po faulu na Sergio Aguero, bo dodajmy, że były dwa takie przypadki bardzo kontrowersyjne. No, Dani Alves po prostu wpakował się na pełnej szybkości w Sergio Aguero w polu karnym i sędziowie nawet nie wzięli waru, choć przecież na Copa America biorą go bardzo często, drobiazgowo wszystko sprawdzają, wiele goli zostało anulowanych. Nie tym razem i właśnie z tej niezatrzymanej akcji poszła kontra, po której Roberto Firmino strzelił gola na 2-0. I o tym właśnie mówi Leo Messi. Kolejny cytat z Argentyńczyka. Sędziowie popełnili więcej błędów, pokazali mnóstwo bzdurnych kartek, a w przypadku faulu na Aguero nawet nie sprawdzili VAR-u. To niewiarygodne. To działo się przez całe spotkanie. Już przy pierwszym kontakcie zawsze gwizdali na korzyść Brazylii i tego rodzaju bzdurne decyzje ciągle nas rozpraszały. Naprawdę wyjątkowe słowa jak na Leo Messiego, który, jak mówię, nigdy, nigdy arbitrów aż tak otwarcie nie krytykował. Moim zdaniem bierze się to z frustracji, że to jest kolejny wielki turniej, na którym Leo Messi nie jest w stanie odegrać roli lidera. Tego przecież nikt z nas nie kwestionuje, że on jest przecież no, największym piłkarzem naszych czasów, a wielu uważa, że może nawet w historii, ale nie pokazuje tego, by nie rzec, rezerwuje tą swoją wielkość tylko dla Barcelony. Nie pokazuje, nie jest w stanie jej pokazać w barwach Argentyny. Powstaje wiele złośliwych memów na ten temat, jak choćby ten, ale chcę powiedzieć, że akurat za ten turniej, za Copa America, to 2019, argentyńskie media i argentyńscy kibice do Messiego nie mają pretensji, uważają, że po prostu no, ma takich partnerów, a nie innych, lepszych widocznie miewał w Barcelonie, zrobił wszystko, co tylko mógł i po prostu to nie wystarczyło. Diario Ole pisze, Leo, niech ci do głowy, broń Boże, nie przyjdzie rezygnować z gry w reprezentacji Argentyny, a pojawiła się taka informacja, że no, rozczarowany kolejnym niepowodzeniem Messi może po raz trzeci już zrezygnować z gry w narodowych barwach, ale on sam przepowiedział, że absolutnie jest dalej do dyspozycji. Z tą grupą piłkarzy dobrze mu się grało. Jeśli przyjdzie nowe pokolenie, to też nic nie wspomniał o trenerze, bo pamiętajmy, Lionel Scaloni, no, przy Cicie, trenerze Brazylii, no to w ogóle ciężko nawet go nazwać trenerem. Wiemy, jaki tam chaos z trenerami w Argentynie jest. Ci najlepsi, jak Cholo Simeone czy Mauricio Pochettino, no jakoś się nie chcą zdecydować na pracę z Messim czy z Argentyną. Ale mówiłem o tym, że to jest kolejne wielkie rozczarowanie Messiego i Argentyny na wielkim turnieju, bo zobaczmy, od 2006 roku, czyli mundialu w Niemczech, kiedy Messi zadebiutował na wielkiej imprezie w barwach Albiceleste, same niepowodzenia. Wtedy w 2006 roku, pamiętamy, ćwierćfinał z Niemcami, rzuty karne, lepszy Jens Lehmann, awans Niemców. Byłem na tym spotkanie na Stadionie Olimpijskim W Berlinie. 2007 rok, finał Copa America, ale przegrany. 2010 rok, bardzo rozczarowujący mundial w RPA. Messi bez choćby jednej bramki. Drużyna pod wodzą Diego Maradony też odpada znów z Niemcami, znów w ćwierćfinale, ale tym razem po laniu 4-0. 2011 rok, ćwierćfinał Copa America i to jest najgorszy wynik na wielkim turnieju o Mistrzostwa Ameryki Południowej z udziałem Messiego. Potem 2014 rok, to jest oczywiście finał przegrany znów z Niemcami. Pamiętamy Gonzalo Higuaín z szansą, Messi jednak bez Mistrzostwa Świata, jak wcześniej Diego Maradona, co mu się udało. 2015 rok, finał Copa America przegrany z Chile. 2016 rok, finał Copa America przegrany z Chile. 2018 rok, Mundial w Rosji, porażka już w 1/8 finału. Akurat mieliśmy rocznicę parę dni temu, to był ten mecz z Francją, 4-3, kapitalne widowisko. W ogóle Argentyna, słuchajcie, zdobyła 15 razy wygrała Copa America, czyli 15 razy została mistrzem Ameryki Południowej. Ani razu z Leo Messim w składzie, ale żeby było ciekawe, Diego Maradonie też nigdy się nie udało zdobyć tego trofeum, więc jeżeli patrzymy na Leo Messiego w barwach Albicelestes, to jedyny jego sukces to jest złoto na Igrzyskach Olimpijskich w Pekinie w 2008 roku, czyli dla profesjonalnego piłkarza, no, przyjemne, tak, ale prestiżowe, ale jednak no, to nie są dwa najważniejsze turnieje w karierze reprezentanta kraju, czyli igrzyska, no, czyli Mistrzostwa Świata lub Mistrzostwa swojego kontynentu. W ogóle trzeba przyznać, że Messiemu nie za dobrze gra się przeciwko Canarinhos, przeciwko Brazylii. Te jego statystyki wyglądają tak, że rozegrał 10 spotkań przeciwko Brazylii, 5 towarzyskich, 5 o stawkę i o ile jeszcze w tych towarzyskich to ma 3 zwycięstwa, 2 porażki, o tyle w meczach o stawkę nigdy jeszcze mu się nie udało pokonać Brazylii. Jeden remis, 4 porażki. I teraz powstaje pytanie, czy ta klęska, no bo jednak brak finału Trzeciego z rzędu, porażka z gospodarzami po niezłym, niezłym meczu, ale jednak niepowodzenie, porażka Leo Messi bez ważnego reprezentacyjnego trofeum. Czy to będzie miało przełożenie na złotą piłkę? Tak naprawdę tutaj Leo Messi ma tylko jednego kontrkandydata, czyli Virgila van Dijka, obrońcę Liverpoolu, najlepszego piłkarza sezonu Premier League, wybranego przez samych zawodników. Zdarzyło się to po raz pierwszy od 2005 roku, od wyboru Johna Terry, wtedy w barwach Chelsea. Jeśli chodzi o złotą piłkę, obrońca nie zdobył jej. Ostatnim, któremu się ta sztuka udała, był Fabio Cannavaro, 2006 rok, po tym zwycięskim dla Włochów mundialu w Niemczech, gdzie uznano go za filar tego osiągnięcia. Czy Virgil van Dijk może wygrać z Leo Messim? To jest dobre pytanie, moi drodzy, bo ja w imieniu Polski, jako polski dziennikarz głosuję, co prawda nie na złotą piłkę, ale na FIFA Best, czyli bo ten turniej się rozdwoił, FIFA robi swój i tu chyba we wrześniu czy w październiku jest wręczane trofeum, a złota piłka tradycyjnie na koniec sezonu. I ja będę musiał podjąć tą decyzję. Leo Messi oczywiście jest obiektywnie najlepszym piłkarzem naszych czasów. Jest GOAT, jak oni mówią, greatest of all time. Ale czy nie powinniśmy nagradzać jednak za sukces, za doprowadzenie drużyny do jakiegoś wielkiego sukcesu? Leo Messi wygrał z Barceloną Mistrzostwo Hiszpanii, za co pełen szacunek. Zdobył złote buty dla najskuteczniejszego strzelca wszystkich lig europejskich, ale Van Dijk, wiemy, że nie zdobył Mistrzostwa Anglii z Liverpoolem, zabrakło jednego punktu. No ale po pierwsze jest zawodnikiem, który ani razu, czy w Lidze Mistrzów, czy w Lidze Angielskiej nie dał się przedryblować. Nie przegrał ani jednego pojedynku i jest odpowiedzialny za to, że Liverpool miał najskuteczniejszą defensywę w lidze i jak pamiętamy, Liverpool stał się najwybitniejszym wicemistrzem w historii futbolu. 97 punktów, a mimo to przegrali z wielkim Manchesterem City. Wygrali za to Ligę Mistrzów, także drugie miejsce w Lidze Narodów, czyli z sukcesu z reprezentacją też Van Dijkowi nie udało się wywalczyć. Spojrzałem, jak to wygląda u bukmacherów. U bukmacherów Prowadzi póki co Virgil van Dijk. To są notowania jeszcze sprzed tego meczu z Brazylią na Copa America i nawet w tym momencie faworytem, to znaczy kursy na Van Dijk'a wynoszą od 1,7, 1,9, a na Messiego 2,2. A przypuszczam, że po tym niepowodzeniu, po tej porażce w półfinale Copa America mogą jeszcze spaść. Jak mówię, raczej to się rozegra między tymi dwoma zawodnikami, ponieważ kolejny na liście Cristiano Ronaldo, mistrz Włoch i triumfator z Portugalią w Lidze Narodów, co może nie są to jakieś prestiżowe bardzo rozgrywki, no ale też trzeba umieć je wygrać. Znów tu się okazał też liderem w kadrze. Teraz jest mnóstwo memów przeciwstawiających Ronaldo Messiemu. Nie chcę się w nie zagłębiać, ale doceńmy. Niemniej bukmacherzy nie doceniają specjalnie. Portugalczyk jest na trzecim miejscu, ale jego kurs to jest aż 17, czyli po prostu przepaść. Tuż za Cristiano Ronaldo, zresztą dwóch kolejnych triumfatorów Ligi Mistrzów z Liverpoolem, czyli Sadio Mane i Mohamed Salah. Żeby było ciekawie, sam Van Dijk stwierdził, że złotą piłkę po prostu powinien dostać Leo Messi, bo jest po prostu najlepszym graczem na świecie i ten sezon tego nie zmienia. Nie ma znaczenia, że nie grał w finale Ligi Mistrzów, on po prostu zasługuje na wygranie tej nagrody. Jeśli o mnie chodzi, to oczywiście chciałbym ją kiedyś dostać, ale nie sądzę, żeby istniała na to jakakolwiek szansa, czyli bardzo, bardzo skromnie mówi Van Dijk, ale pamiętajmy, właśnie w tej bezpośredniej rywalizacji, w półfinale niesamowitym tym Ligi Mistrzów Liverpool bez swoich kluczowych gwiazd, bez Roberto Firmino i Mohameda Salaha wygrywa z Barceloną 4-0, nie traci gola. Jeden gol wystarczyłby, żeby Barcelona awansowała do finału, więc tutaj, ponieważ sam w tym plebiscycie głosuję, moje pytanie do Was, drodzy widzowie, komu Wy na dzisiaj wręczylibyście złotą piłkę czy nagrodę FIFA Best? Moim zdaniem to się rozstrzygnie na jesieni, tak jak w poprzednich plebiscytach wiedzieliśmy już do sierpnia, kto za tą pierwszą połowę roku, za sezon miniony zasługuje i to, co się działo na jesieni, już tego nie zmieniało. Tak? No bo na jesieni nie można już zdobyć żadnego trofeum, można strzelić parę goli więcej. Ale zobaczmy, że w poprzednich latach, no choćby kto jest teraz aktualnym właścicielem złotej piłki? Luka Modric w bardzo, bardzo dużej mierze za udany mundial w Rosji, za finał przegrany wprawdzie, ale to jak był wielki Jak był wielki jego udział w tym sukcesie. Oczywiście też za trzecią wygraną Ligę Mistrzów z Realem Madryt, tak, ale głównie za reprezentację Chorwacji. No, trzeba powiedzieć, że udział Van Dijk'a w wywalczeniu Ligi Mistrzów jest olbrzymi. Choć, jak mówię, ten mecz z Brazylii z Argentyną pokazał też, i to jest taki mój, nie chcę powiedzieć faworyt, bo on na żadną nagrodę nie ma szans, no co najwyżej na złote rękawice, tak, Alisson, kapitalna postawa zawodnika, więc chciałem go przynajmniej wyróżnić. A do Was, drodzy widzowie, pytanie na dziś. Złota piłka, FIFA Best. Wręczacie ją? Czekam na Wasze typy w komentarzach. Dziękuję za łapki w górze oraz za wszystkie suby i do zobaczenia na kanale.